Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejne nagrania z cyklu kompaktowe bonsai na dłoń. Na pierwszy rzut idzie dławisz okrągłolistny. Pięknie wyglądają tutaj korzenie. Będzie za niedługo dodany do nas na sklepie, ale już wy możecie sobie go tutaj premierowo obejrzeć. Lecimy dalej. Jest ginkgo, które już znacie z poprzedniej rolki, ono wtedy było zielone. Już widać, że jesień daje znać o sobie i już jest tak pięknie przebarwione. Kolejna nowość, Andina, to niedawno wjechało do sklepu. Ona ma taką super korę popękaną jak bukszpan. Mamy sosnę. Tak to wygląda tutaj z wszystkich stron. Proszę, jak fajnie powykręcana sosenka. Klonik taki piękny. Pamiętajcie, że on na zimę potem zgubi te swoje piękne kolory. Póki jest jesień, to trzeba się cieszyć tymi kolorami. Nie koniec tej serii, tak wyczekujcie kolejnego nagrania.